Przywitaj się.
Elo!
Cześć! Cześć, witam Was w następnym odcinku z Movie Star Planet. Bez zbędnego gadania przechodzimy do gry. Jest dzisiaj czwartek, jest zmiana tła, a ze mną jest
Słonecznik.
Luki. A z tyłu jest tam słonecznik, więc jak go słyszycie, to łapeczka dla niego w górę, e, za to, że się odzywa. <laughs> Dobra, zaczynamy. Szybko zaloguję. Mm. A jeszcze musimy oczywiście zobaczyć, co tam nowego jest. I e, pokażę Wam konto Lukiego. Dobra, a konto Lukiego jest tutaj. Tak się... No i oczywiście musi...
Prezentuje i rozdzieliło
Musia... musiałam oczywiście pokazać, jaki tam prezent dostaliśmy. Oczywiście ja tam nie patrzę nawet dużo.
kapciuszki.
Ścięło ci się. <laughs> Ale dobra.
O, jest odcięte.
Dobra, odcięło się. Nie wiem, czemu mam dobry net. E, no i możesz, e, możesz sobie zakręcić kołem. Nie, e, pozwalam ci. E, to jest jedno z, nie wiem, któregoś tam konta Lukiego.
To jest moje e, czwarte konto.
Mm. No, e,
Niestety z tych nieudanych, no to jest.
odbieraj. Odbieramy, leci fame. Na, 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 na. Dobra. W ogóle mega, mega dziwne tło, ponieważ jest takie e, coś ala...
No jak? Widzisz? Coś ala jesteś w restauracji i w kominek widzisz.
Nie restauracja, to nawet nie jest restauracja, w ogóle jestem celeb i, i jej, <laughs> i bardzo się cieszę.
Coś ty zrobiła, że jesteś celem.
No widzisz, i ogólnie jeśli chcesz, to ja zakręcę raz, a ty dwa razy.
O, elfica.
Kołem V I P a. E,
Czyli są spodnie elfa.
nie, no jakieś kupiła sobie. Możesz kręcić. Chcesz? V I P?
Vipem?
No V I P mi nie tylko. dwieście! dwieście! W ogóle ja dużo wydałam, ponieważ...
O, ale blisko było.
E, o kurczę. E, ja dużo wydałam. Możesz kręcić jeszcze tym. Jeśli chcesz, to możesz jeszcze tym, bo ja już raz tu kręciłam.
Ja, ale ja wolę...
Tu, bo już nie możesz, bo ja kręciłam. E, przed chwilą. E, no i ogólnie wydałam dość sporo kasy, ponieważ kupiłam sobie, z tego co pamiętam, dwa komplety ubrań i umeblowałam wreszcie swój pokój.
Ale co jest?
Mm, tak, i umeblowałam wreszcie swój pokój.
Pięć? A pięć.
E, i jest już gotowy, więc mogę wam go też pokazać. W ogóle jest mega fajna gazetka, musimy kupić. <laughs> No.
Mhm. Ja jestem, pra...
E, i jest w ogóle z jakimś...
jestem prawie jedynym nie V I P-em.
E, jesteś jakimś w ogóle e, jakaś taka czacha tam z tyłu, a tak się prezentuje mój pokój. Tak, wiem, jest tego tu mega dużo, nie? Ale tam jest wejście do innego pokoju.
Nasrane.
No dużo z tych rzeczy, ale jakoś tak...
Przytulnie, no nie mówię nic, przytulnie.
No, ogrodu, ogrodu jeszcze nie za bardzo zmieniłam, jeszcze będziemy, będę się tym bawić później. Kuchnię tylko trochę tam zmieniłam.
Jacuzzi. Skąd masz taką takie lodówkę?
E, a w imp- pokoju imprez położyłam na razie łóżko i to się miało usunąć. Nie, to się miało usunąć? Nie wiem. Nieważne.
Ale to jest do łazienki.
Trudno. A, to wiecie, po imprezie może być. <laughs> Więc na razie tak się wszystko tutaj mi prezentuje.
Kielce.
Muszę zobaczyć, czy się nagrywa.
Prezent, prezent.
Dobra, i ogólnie nie będę wszystkich pozdrawiać i e, napiszę tylko, że nagrywam. Mm-mm. Dobra, w ogóle mieliśmy nagrywać odcinek z tego, jak wiecie, jak już w ogóle jak z tymi mega prezentami, ale jeszcze na razie się jakoś nie wyrobiliśmy. I w ogóle nazywa się to Drag Christmas, więc tak dziwnie.
Kup spodnie i idź.
Elo, nagrywam, więc wiesz.
Elo Gazelo, napisz Gazelo.
Ale dobra, ale że napisałaś Elo, no to napiszemy cicho, cicho.
Napisz Gazelo. Gazelo napisz. Gazelo.
Y,
Elo Gazelo.
Nie.
Kto to?
O, hej, ty e, pozdrowisz oczywiście nad e, rzecią e, na to, na tlo, <laughs> na, przepraszam, nie umiem cię wypowiedzieć.
Ja muszę sobie zrobić
Oczywiście cisza, że pozdrowię cię.
pozdro. Pozdro na...
Cii. Pozdrawiam. I jeszcze ktoś chce być pozdrowiony dzisiaj? E, e, P, O, Z, D, R, A, W, I, I, A, M. Dobrze, więc e, proszę, po, tutaj macie niki tych osób, które wam poz-, które pozdrowiłam. E, I możecie sobie tam zapraszać do znajomych, nie wiem, dać im tam prezent, grafa, wspomóż ich w levelu. Dobra, e, a teraz, nie przedłużając, e, wejdziemy sobie do pokoiku. Tak, bo Boże, przestraszyłam się, że mnie nie nagrywa. I ogólnie pokażę wam to tło, bo to tło jest mega przerażające. Nie wiem, czy wy też macie takie odczucie. O, popatrzcie, to tło jest w ogóle jakieś dziwne, jakieś choinka z czaszkami, no w ogóle...
Jezu.
Bum. Mm. E, więc mega, mega. W ogóle ile was jest teraz e, obecnych? U, trzydziestu sześciu.
Merry Merry Christmas.
Dużo jest was, naprawdę dużo jest was. Oczywiście, że was wszystkich, e, te osoby, które napisały do mnie, hej, e, ty, naprawdę pozdrawiam.
Pozdro.
O, jeszcze ktoś tu.
Pozdro ślemy.
O, mm, napiszemy szybko, że pozdrawiamy cię.
Miałaś nie pisać pozdro.
I idziemy dalej, żeby nie tracić czasu. E, ogólnie e, z odzieży, z tego co się dowiedziałam, jest chyba osiem stron. I zaraz zobaczymy, co mi się tutaj jakoś spodoba, bo trochę słabe są te rzeczy. O, ładna jest ta sukienka. Ta sukienka mi się podoba.
No, proszę być.
Nie? Ta mi się sukienka podoba. Ta bluzka jest bardzo ładna. I te włosy, ale nie w tym kolorze. Nie? Nie, nie podoba mi się tak naprawdę. E, to, e, znaczy, to, to, znaczy nie podoba mi się w tamtym kolorze.
Fajna.
Ta sukienka jest taka, taka, taka sobie.
Fajna. Fajna.
Za trzy tysiaki.
A, Jezus.
<laughs> E, ta sukienka też nawet jest spoko. Ta spódniczka, nie mam do nich przekonania.
Ale fajne. Ale fajne.
To? W czachy to nie.
A, w czaszki. Myślę, że w choinki.
Y, ta też jest jeszcze fajna, ale jakoś takie te rzeczy, mówię wam, ostatnio jakieś te rzeczy są jakieś beznadziejne.
Jezu. Troposz Mikołaj. I takie podpisane walić. Nie.
Tio! Y, ale ogólnie słabe te rzeczy są, na serio. Myślałam, że tutaj, nie wiem, jakiegoś oczopląsu dostanę, że tu będzie jakieś wielkie wow. Ta sukienka jeszcze jakaś jest nawet. Mm, ale niby jest podobno osiem stron, a jakieś tak, zaraz zobaczę. To też jest nawet takie, no da się przeżyć. Ta sukienka taka sobie, nie, mi się nie podoba.
Jezu.
To jest w ogóle prze, przerobione, prze, prze, przerobione, ponieważ to normalnie ma kolor, z tego co mi się wydaje. Tak, to ma jakiś tam niebieski, a to jest, z tego co pamiętam, to białe.
Białe.
No, więc to jest. I, i ten, ten kruk mi się nie za bardzo jakoś widzi. O, ten jest ładniejszy. Z budki mi się nawet te podobają. Powiem wam szczerze. Ten naszyjnik jest jeszcze jakiś spoko. Mm, ale nie ma jakichś włosów bez, nie, nie dla V I P-u, znaczy nie, nie za diaksy. No ta, ta sukienka, no taka, taka sobie.
Czemu nie mają włosów?
Naprawdę, jeszcze ta kokardka też jest przerobiona. No, no nie, nie starają się coś ostatnio. O, są włosy bez... No ale takie jakieś słabe moim zdaniem. No serio, słabe te rzeczy są. Nie, mega słabe.
Jezu.
O, a te kwiatuszki koni są przerobione z Frozen. Coś wam coś przypomina?
A to?
To nie, to nie pamiętam. Ja tak szczerze mówiąc od niedawna, nie, znowu wróciłam od jakiegoś czasu, gram w tak to wróciłam po jakimś czasie, więc wiesz. O, to było w ostatnim.
To jest przerobione, bo było czerwone. Ten kaptur.
No serio, no. Ta sukienka jeszcze jest jakaś ładna.
Nie, ale tak słabo. Ja myślałam, że to jakiegoś oczopląsu dostanę, że będzie co wybierać, a te rzeczy są znowu słabe. Nie wiem, postarajcie się. E, a rzeczy może mnie jakoś powalą? No nie.
Śnieg.
Jedyne, co mi się tutaj podoba, to jest to i to, że śniegu jest więcej i nie jest dla V I P. Po prostu to za to naprawdę wielkie brawa. E, ale tutaj z tego co pamiętam był śnieg, tylko że chyba dla V I P-ów. Tutaj chyba gdzieś tam, o tu jest, taki był śnieg, tylko że dla V I P. A ja chciałam go kupić wczoraj. Chuj, dobrze, że go nie kupiłam, bo sobie kupię teraz, wie-, będzie go więcej i mm, nie, nie jest nawet dla V I P-ów.
Bo jest więcej. I ładny.
Więc te dwie rzeczy mi się jakoś me-, teraz podobają, więcej nie. No wiecie, mogli żywego dać.
Jezus.
Nie wiem, czy jakieś jest święto, muszę sprawdzić, bo, bo nie pamiętam. A jeśli chodzi o animacje, może chociaż jakieś animacje będą fajne. Poczekajcie, nie poddajmy się. Animacja jakaś taka.